Dzień dobry dzieciaki, witam Was w nowym filmie o słodziakach. Dzisiaj słodziaki wystąpią w konkursie talentów. Będą śpiewać angielskie piosenki. Zapraszam do oglądania. Jako pierwsza wystąpi sarenka Hania. Dzień dobry. Zaśpiewam piosenkę Wheels on the Bus. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. People on the bus go up and down, up and down, up and down. People on the bus go up and down, all through the town. Dziękuję. Kolejnym wykonawcą będzie Zuzia Zając. Zapraszamy, Zuziu. Dzień dobry. Ja wykonam piosenkę Hop Little Bunnies. Seen the little bunny sleeping till it's nearly noon. Shall we wake them with a merry tune? They're so still, are they ill? Wake up, little bunnies! Hop, little bunnies, hop, hop, hop. Hop, little bunnies, hop, hop, hop. Hop, little bunnies, hop, hop, hop. Hop, little bunnies, hop and stop! Dziękuję. Ostatnim już wykonawcą w dzisiejszym konkursie będzie sowa Zosia. Sowo Zosiu, scena jest twoja. Uhu! Witam Państwa serdecznie. Ja zaśpiewam dzisiaj piosenkę o gwiazdce Twinkle, Twinkle, Little Star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Dziękuję. Wszystkie te wykonania oglądali i słuchali nasi mili goście, którzy teraz wybiorą, do kogo trafi nagroda za najładniej zaśpiewaną piosenkę. Oto oni, oni będą oceniać.
Jeż Jerzyk. Dzień dobry. Ryś Rysio. Dzień dobry. I nietoperz Nikodem. Witam Państwa serdecznie. Chłopcy, powiedzcie, kto według Was zasłużył na nagrodę? Ja uważam, że najładniej zaśpiewała zajęczyca Zuzia. Według mnie nagroda dzisiaj należy się sowie Zosi. Nietoperzu, do ciebie należy ostateczne słowo. Kto wygrywa dzisiejszy konkurs? Ja zgadzam się z tym, co powiedział Jeż. Zając Zuzia wygrywa konkurs. Gratulacje! Zuziu, proszę, oto nagroda dla ciebie. Och, dziękuję, jaka śliczna emotikonka. Dziękuję, bardzo się cieszę. Następnym razem przygotuję jeszcze inną piosenkę. Dziękuję, dziękuję. To już wszystko na dziś. Żegnamy się z wami, dzieciaki. Pa, pa. Do zobaczenia w następnym odcinku.